Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Kenii. Tusker. 4,2% alkoholu. Lager. Medium beer. Nie wiem, dlaczego nazwali to medium. Półlitrowa butelka. Jest to warzone przez <clears throat> East African Breweries Group, który należy do Diageo. Ładna butelka, troszkę przypominająca tutaj górną połową butelki Fullersa. Ogólnie jest fajnie, tu jest wytłaczany Tusker na dole. Przede wszystkim brązowa butelka, bardzo pięknie. Nie piszą nic ciekawego, tylko tyle, że zawiera jęczmień. Kapsel jest z logiem takim jak na etykiecie. I przejdźmy do piwa. Bardzo jasne, słomkowe, leciutko zamglone. Biała piana, drobnopęcherzykowa, jest ok. Także całkiem porządnie wygląda. Aromat jest lekko cytrusowy, cytrynowy, ale jest też nutka nie to, że słodowa, tylko właśnie brzeczkowa. No. Nie jest ona duża, ale jest. Okej, zobaczmy jak w smaku. Wasze zdrowie. Takie średnie nasycenie. Lekkie, orzeźwiające, takie cytrynowe akcenty. Jest miło. Jest też leciutka słodowość, ale taka, wiecie co, kukurydziano-ryżowa. Chociaż tego tutaj nie piszą w składnikach. No ale tam w ogóle składników tylko jeden podali. Ogólnie jest lekki, orzeźwiający, gaszący pragnienie. Taki bardzo skrojony pod afrykańskie warunki, bo nie ma zbyt dużo smaku. <clears throat> No ale w gorące dni ładnie schłodzony na pewno będzie gasił pragnienie. Zdecydowanie. Jedynym takim <clears throat> może gorszym tutaj akcentem jest goryczka, która przy takim lekkim piwie no tutaj okazuje się dosyć taka łodygowa, niezbyt przyjemna. Ona nie jest zbyt duża, ale jednak to czuć.
Ja myślę, że to piwo jest właśnie skrojone pod afrykańskie warunki, gdzie jest gorąco, chce się pić i to naprawdę będzie gasić pragnienie. W europejskich warunkach już wolałbym jakieś właśnie takie lekkie śródziemnomorskie piwo. No, też będzie lżejsze, też będzie smuklejsze, wytrawniejsze, a jednak będzie miało więcej ciała niż to. Ale jednak coś ciekawego do spróbowania. Na afrykańskie warunki na pewno się nadaje. Jak na europejskie trochę mniej. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Prześlijcie to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers!